다이 ah, 이번에 여러분들이 오신인콘포 투어에서 또저희 a s a k 노래를 부르면서 <Lip> 많은 도시들을 처음 가는 도시들, 갔었던 도시들 다 지나면서 <ihremhn>! <such such> <email> To wszystko, które by przekazaliśmy wam piosenkę, którą będziecie mieli razem na spędzone chwile i będziecie mogli ją wspominać. I tam nawet jeżeli ciężko jest zrozumieć, o co chodzi z piosenką flashback, jeżeli to się nie rozumie. I, Dlatego za każdym razem, gdy ją śpiewamy, chcemy, żeby ta radość, którą przekazujemy, została razem z wami i była nieskończona. <sum> Myślę, że rozumiecie, co mam do przekazania wam, prawda? <sum> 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 Możemy się razem zobaczyć wspólnie. Później.

같아요, Myślę, że napełniliśmy się już emocjami, prawda? Idziesz Teraz jeszcze bardziej liczymy. Czyli norii Czy jesteście szczęśliwi razem z nami, Danuta? A Cimcają. A Mamy piosenkę A Cimcają, a naprawdę? To O, Myślę, że używasz dialektu. A Cimcają. A cińca. Voi, Mamy piosenkę, która się nazywa A A naprawdę? O, to rzeczywiście dziwne się na i Bo nasz tłumacz mówi dialektem troszeczkę A... Bo to powinno brzmieć A CINCAYO A naprawdę A

I nie ma takiej odpowiedzi w języku polskim czy angielskim na przetłumaczenie tego acincia, a naprawdę. Ale mam nadzieję, że to zapamiętacie. Po pierwsze. Po drugie. Po trzecie. 3번째. 버번째야지리어 웬리. 어 웬리. 어 웬리. 어리어리어리 예. 자, 첫 번째. 두 번째. 두 번째. 세 번째. 버핏 해야 예. 바로 그겁니다, 여러분. 와, 이렇게 생각할 때도 오셨는데. 아, 근데 또 우리 이것도 배워봐야죠. 죠 저, 그... 바르샤바에 계신 여러분들께서진짜 아, 아, 진짜로. 아, 진짜로. 아, 나 아, 진짜로. 아, 나프라 아, 진짜로. 아, 진짜로. 아, 나프라 아, 진짜로. 아, 아, 진짜로.